Gdyby wskazać najważniejszą zmianę w wersji 22 CorelDRAW, to myślę, że byłyby to narzędzia do pracy zespołowej. Dzięki nim można wspólnie pracować nad jakimś projektem lub udostępnić go swoim klientom, by przekazali ewentualne uwagi. Zobaczmy więc, jak wyglądają narzędzia do pracy zespołowej w CorelDRAW w wersji 2020. Kluczową rolę odgrywa w tym procesie aplikacja, która pojawiła się w wersji 2019. To CorelDRAW App. To strona internetowa, narzędzie dostępne pod adresem coreldraw.app. Co najważniejsze, jest to program właśnie dostępny online i to z poziomu tej aplikacji możemy podzielić się z innymi dostępem do konkretnego pliku, konkretnego projektu. Możemy określić, komu udostępniamy link do projektu oraz zdecydować o uprawnieniach. Taka osoba będzie mogła na przykład dodawać komentarze lub edytować. CorelDRAW App jest dostępny z poziomu komputera, jak i z poziomu telefonu czy tabletu. Ale my skupimy się na opcjach komentowania, czyli nowym zestawie narzędzi związanych ze współpracą. Zarówno w CorelDRAW, jak i w CorelDRAW App pojawił się nowy docker, panel nazwany Komentarze. Domyślnie znajduje się on obok panela właściwości. W przypadku obu programów funkcjonalność komentarzy jest taka sama. Komentarze do projektu może dodawać zarówno osoba zaproszona, jak i też sam twórca. Omówmy dostępne tutaj narzędzia, ale zrobimy to już bezpośrednio z poziomu CorelDRAW. Do wspólnej pracy niezbędne będzie dokowane okno komentarzy. Pierwszy krok. Musimy się zalogować, aby uwierzytelnić nasze komentarze. Na nasz adres e-mail będą przesyłane powiadomienia związane z korespondencją. Możemy do tego wykorzystać swoje konto Google lub konto Microsoft, albo też zalogować się jako tzw. gość. Osobiście nie udało mi się zalogować przy pomocy konta Google. Google uznało, że proces ten jest z poziomu CorelDRAW niebezpieczny i logowanie nie było możliwe. Natomiast logowanie na konto Microsoftu przebiegło już bezproblemowo. Ale na potrzeby filmu skorzystamy z konta gościa. Klikamy, podajemy nasz adres e-mail oraz imię. Kontynuuj i od tej chwili mamy dostęp do wszystkich narzędzi związanych z komentarzami. Podobnie wygląda to od strony klienta czy współpracownika. Nie mówiliśmy jeszcze o tym, jak odbywa się przesyłanie samego projektu. Służy do tego chmura od Corela, czyli Corel Cloud. Pliki możemy zapisywać i pobierać, czy to z poziomu paska standardowego, czy to z poziomu menu plik, ale również z poziomu dokera komentarze. Zapisz i udostępnij. Przejdźmy już do omówienia poszczególnych narzędzi. Właściwie wszystkie narzędzia służą temu samemu celowi. Służą do umieszczania adnotacji bezpośrednio w oknie rysunku. Pierwsze z nich to narzędzie uwagi, inaczej notatka. Służy do dodawania ikony uwag w wybranym przez nas miejscu projektu. Po prostu klikamy. Możemy dodać tą samą uwagę do wszystkich stron, jeśli pracujemy z dokumentem wielostronicowym. Działa tutaj strona główna, a dokładniej warstwa pulpit. Po umieszczeniu ikony możemy wpisać treść uwagi, notatki bezpośrednio w dokowanym oknie komentarzy. Wpisujemy i zatwierdzamy klawiszem Enter. Przejdźmy do kolejnego narzędzia.
Narzędzie zaznaczania strzałki. Co ciekawe, przynajmniej w tym momencie wszystkie narzędzia z Dockera komentarzy mają zupełnie inne nazwy w dokumentacji Corela. To w dokumentacji nazywane jest uwaga strzałki, a bezpośrednio w programie jest to narzędzie zaznaczania strzałki. Do czego służy? Do rysowania strzałek, na przykład w celu wskazania konkretnego fragmentu projektu. Zasada taka sama jak poprzednio. Elementy możemy opisać komentarzem. Jeśli chodzi o strzałki, to możemy ponadto modyfikować ich wygląd. Strzałkę możemy dodać na początku, na końcu linii lub usunąć i jedną, i drugą strzałkę, co pozwoli nam tworzyć linie proste. Możemy też zmodyfikować kolor linii lub strzałki oraz jej szerokość. I teraz nasza strzałka wygląda w ten sposób. Bardzo proste, choć zastanawiam się, czy będzie równie proste i intuicyjne dla klienta, który nie ma do czynienia z programami graficznymi na co dzień. Ale przejdźmy do kolejnego narzędzia. Zakreślacz. Pozwoli dodać tak zwane podświetlenie. Można powiedzieć, że jest to taki cyfrowy flomaster. I również oznaczenie projektu w ten sposób związane jest z komentarzem. Oczywiście klikając wybrany komentarz zostaniemy przeniesieni bezpośrednio do oznaczenia w projekcie. Z zakreślaczem związane są dwie dodatkowe opcje: kolor i szerokość. Przechodzimy dalej. Oznaczanie odręczne. Utworzymy zwykłą, odręczną linię o dowolnym kształcie. I możemy też uzupełnić komentarzem. Dodatkowe opcje związane z tym narzędziem to kolor i szerokość. Przechodzimy dalej. Oznaczanie prostokąta. Zgodnie z nazwą możemy narysować prostokąt. Podczas tworzenia nie działają niestety klawisze Ctrl czy Shift, ale w tym wypadku im prościej, tym lepiej. Po co komplikować klientom życie? Wspomniałem już, że po kliknięciu komentarza zostaniemy przeniesieni do konkretnego elementu dodanego do rysunku. Tak samo jak oznaczenie prostokąta działa narzędzie oznaczenia elips. Uzyskamy oczywiście inny kształt, ale zasada pracy jest taka sama. Również dodatkowe opcje są identyczne. Możemy zmienić domyślny kolor konturu, szerokość konturu oraz kolor wypełnienia. Domyślnie oba kształty pozbawione są wypełnienia. Wybierzmy na przykład żółty kolor wypełnienia, kolor konturu niech będzie zielony, a jego szerokość zdefiniujmy na 11 pikseli. Rysujemy. Zwróćmy uwagę, że kolor wypełnienia nie przykrywa, nie zasłania elementów projektu. Zresztą do wszystkich elementów służących do umieszczania komentarzy zastosowana jest 50% przezroczystość. I pora na ostatnie narzędzie, tekst do współpracy. To narzędzie pełni jednak inną rolę niż pozostałe. Dzięki niemu klient czy współpracownik może brać aktywny udział także podczas edycji tekstu. Może wpływać na treść oraz formatowanie. To zdecydowanie najpraktyczniejsze narzędzie związane z przepływem współpracy.
W przypadku wcześniejszych narzędzi oznaczenia mogliśmy umieszczać w dowolnym miejscu rysunku. To narzędzie przeznaczone jest wyłącznie do pracy z tekstem, więc przesunę sobie wcześniej umieszczone obiekty, aby mieć dostęp właśnie do tekstu. Przy okazji warto zauważyć, że możemy to robić. Chodzi o przemieszczanie. Przy pomocy narzędzia wskaźnik. Możemy też uwagi skalować, na przykład zmieniać ich rozmiary, wysokość czy szerokość. Przejdźmy do narzędzia tekst do współpracy. Wszystko, co musimy zrobić, to zaznaczyć blok tekstu. Czy to tekstu ozdobnego, czy też akapitowego. Również tekst możemy oznaczyć komentarzem, na przykład prośbą czy uwagami. Aplikacja CorelDRAW App wyposażona jest w narzędzia do edycji tekstu, więc klient czy współpracownik będzie mógł pracować nad tekstem razem z nami. Z dodatkowych opcji mamy tylko jedną. Możemy zmienić kolor konturu ramki otaczającej zaznaczony tekst. I tym samym omówiliśmy wszystkie narzędzia do komentowania, w jakie wyposażona została wersja 2020 CorelDRAW. Współpracownik może z nich skorzystać, następnie zapisuje zmiany, a my możemy aktualną wersję pobrać dzięki usłudze Corel Cloud. Przy każdym z komentarzy znajdziemy dodatkowe menu, a w nim kilka prostych poleceń. Możemy oznaczyć dany komentarz, uwagę, jako zadanie zrealizowane. Nasz komentarz możemy edytować, czyli wprowadzić zmiany do bieżącej treści. Komentarz możemy usunąć. Usunięte zostaną również elementy graficzne związane z komentarzem. Na konkretny komentarz możemy udzielić odpowiedzi, czyli odnieść się bezpośrednio do danej uwagi. Zrealizowane zadania zostają usunięte, a dokładniej mówiąc, zostaje usunięty i komentarz, i oznaczenie w projekcie, czyli adnotacja. Jeszcze jedno menu znajdziemy w prawym górnym rogu okna dokowanego komentarza. To menu pozwoli nam dodatkowo ukryć wszystkie adnotacje i wyświetlić zrealizowane zadania, bo jak widzieliśmy, oznaczenie komentarza jako zadanie zrealizowane ukrywa elementy z nim związane. Wcześniej wspominałem, że zadania takie zostają usunięte, ale w praktyce zostają po prostu ukryte. Warto jeszcze wspomnieć, że funkcje usprawniające współpracę są dostępne tylko wraz z subskrypcją lub w ramach dodatkowego planu zakupowego dla posiadaczy licencji stałej.